Cześć, z tej strony Igor, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, a to kolejny odcinek ze serii Przesłuchiwanie członków ekipy. Dzisiaj z nami jest Nikola Waga, przywitaj się.
To ja?
Tak.
O, siema, siemaneczko.
Dobra, będę ci zadawał pytania, na które masz odpowiedzieć prawdę. Więc zacznijmy standardowo. Ile masz lat, czym się interesujesz i jaki lubisz kolor?
Ile mam lat, tak?
Tak.
Ile mam lat?
Pamiętajcie, widzowie, czekajcie, czekaj babka, czekaj babka, ja będę mówił do niej babka, bo tak mam na ksywkę.
Mam 11 lat. Kurwa.
Widzowie, oglądajcie do końca, bo na samym końcu najmocniejsze pytanie. No babka, odpowiadaj. Ile masz lat?
Ile mam lat?
Tak, ile masz lat, czym się interesujesz i jaki lubisz kolor?
To mogę powiedzieć pierw, jaki lubię kolor. Mój ulubiony kolor niebieski.
No.
Czym się interesuję? Interesuję się rysowaniem.
Jak ja?
<laughs> I ile mam lat?
Tak.
Ile mam lat? 11.
Okej. Standardowe pytanie, które się pojawia w ekipach. Czy planujesz kiedyś odejść z ekipy?
Jak się zdarzy?
Mhm. Jakbyś już miała odchodzić, w jakim sezonie by to było? Na razie mamy drugi, jak coś.
Nie wiem. Na końcówce samej.
Mhm. Jak myślisz, czy nasza ekipa się kiedyś rozpadnie?
Polecam. Nie wiem, chyba nie.
Okej. Okej, w ogóle, no, kolejne pytanie. A jak coś, to Nikola, inna Nikola, bo Pietraszko, która była, oj, sorka, która grała siostrę w historii, jest u babci, więc za kilka dni wróci. A, i musimy jeszcze raz stworzyć kanał Ekipa Official i Ekipa Official Plus, bo telefon, na którym miałem te kanały wszystkie, popsuł się jakby i mam nowy teraz, więc będziemy musieli nałożyć drugi kanał o, no, Ekipa Official. Dobra, kolejne pytanie, czy masz chłopaka?
Mam.
Dobrze, to już ja już to wiem z Dominikiem. Kurde, jakie by tu pytanie zadawać, bo już powoli się gubię, nie? A czy miałaś jakąś historię z dzieciństwa, której się wstydzisz do tej pory o niej gadać?
Mhm.
To opowiedz widzom, spokojnie, widzowie nikomu nie powiedzą. Mam nadzieję. To powiedz to widzom, aby nikomu nie powiedzieli. Powiedz to widzom.
<laughs> O nie!
Dobra, widzowie, nikomu nie mówcie tej historii babki, no dawaj.
Dawaj, mów.
Ale to jest taka kwestia, że chodzi o mojego tatę, okej?
No okej.
Najgorsza rzecz, co się stało w moim dzieciństwie, czyli że pobili mojego tatę
Oj, współczuję.
i w dodatku go kopali.
O.
Strasznie denerwowało, chciałam im tak jebnąć.
Dobra, współczuję. Skoro wiemy, czym się interesujesz, to teraz jakie masz hobby?
Moje hobby, mogę powiedzieć 3.
No.
Albo nie, 5. 5.
O matko boska, no dobra, gadaj.
Rysowanie, śpiewanie, słuchanie piosenek, jeździć na rolkach i chodzić jak kot.
Okej. Okej. Ile miałaś chłopaków w życiu?
Ile? Jak ja dobrze pamiętam, to jakieś 200.
No, ile miałaś chłopaków? Japier, papier. Ach, jakie jest twoje ulubione słowo polskie?
Walić.
A jakie jest twoje ulubione słowo angielskie?
Fuck you.
Czyli po polsku wiem, co to znaczy. Spokojnie, nie musisz mówić. Albo możesz powiedzieć, u mnie na kanale i tak nie są cenzurowane przekleństwa.
Pierdol się.
Właśnie. Jaki jest twój ulubiony youtuber na YouTubie? Oczywiście na drugim miejscu pewnie jestem ja, oczywiście.
<laughs> Ten to pytać.
A na drugim miejscu... No, babki ulubione...
Palion.
Palion. A jaki jest twój ulubiony drugi youtuber? Pewnie ja, znając życie.
Daj kartę. You.
O, dzięki. Czyli ja. Czy miałaś kiedyś chłopaka, które wysłał ci zdjęcie i wyredukowałaś to zdjęcie w prawdziwym życiu?
Tak. Tak. To właśnie Igora zdjęcie wydrukowałam.
Cicho, bo... Ten... Cicho bądź, bo mi tu wstyd robisz przy klasie. Wiesz, że to moja klasa ogląda? Znaczy, na pewno mój kolega Damian to ogląda i mój kolega Sebastian. A, i pewnie jeszcze moja koleżanka Amelka, nie?
Kurwa.
Oczywiście ona kłamie, babka. Nigdy nie wyprodukowała mojego zdjęcia. Babka miałaś odpowiedzieć... <coughs> Babka miałaś mówić prawdę, a nie kłamstwa.
Mówię prawdę.
Dobra, do której klasy chodzisz? W tam... No.
Do której klasy chodzę?
Tak.
W tym roku do której idę, tak?
Tak.
Spokojnie, pedofile, wiem, że wy to oglądacie i pewnie się zapytacie, gdzie babka mieszka. Babka mieszka w internetowie, gdzie my wszyscy.
W jakim miejscu, znaczy, kurwa, jak to było?
No ty mieszkasz w Darłowie, ale w internecie mieszkasz w internetowie.
Tak, ale co tam powiedziałeś oprócz tego internetu?
Nic. A w ogóle, bo ty ma... Ej, w ogóle czekaj, cięcie. Stąd, dobra, babka, jaka jest twoja ulubiona pora roku? Zima moja.
Zima.
No ja też, witaj w klubie. No bo...
Lato to w ogóle, ja mam całą mokrą, cały mokry łeb.
Okej, widzowie... Dobrze, teraz najmocniejsze pytanie. Co pierwsze, babka, mleko czy płatki?
Mleko.
Ja zawsze pierwsze wlewam płatki. Znaczy wsypuję płatki, później mleko.
A nie, nie, nie. Pierw miska.
No tak. I drugie najmocniejsze pytanie. Co było pierwsze, jajko czy kura? W końcu kura znosi jajka.
Jajko.
Ale kura musiała się wykląć z jajka.
Jajko. Jajko.
Dobrze, widzowie. Czy chcesz coś powiedzieć do widzów na pożegnanie?
Tak.
Standardowo. Jeśli widzowie...
5 euro.
Cicho, czekaj. Widzowie Nikoli.
Pierdolcie się, nara.
Widzowie Nikoli. Jeśli to oglądacie, widzowie Nikoli, to pamiętajcie. Nie wiem, gdzie babka poszła, ale jeśli jesteście fanami babki, to oglądacie. To zasubskrybujcie też mój kanał. I mój kanał jest lepszy od babki. Niau.